Wybory prezydenckie, majowe, 18 maja pierwsza tura. Czy pan wie, na kogo będzie głosował, kto to będzie?
Tak wiem, ale nie powiem, ale wiem. Tak, jak najbardziej na pewno pójdziemy.
Jak na dzisiaj to na Trzaskowskiego.
Dlaczego na niego?
Zawsze to był taki mój faworyt.
No ja zagłosuję na opcję polską. Volksdeutsche niestety mnie nie interesują. Tuskowi Volksdeutsche, żeby była jasność.
Mnie to nie interesuje.
Dlaczego?
Dlatego, że i tak nie mam na to wpływu, co potem będzie.
Dla nas pan Trzaskowski. Trzaskowski.
Dlaczego on?
No, demokracja. Ta cała reszta po prostu budzi w nas strach.
Tak.
Jeszcze nie jestem zdecydowana.
A zna pani kandydatów?
Wszystkich.
No wiem, kogo nie wybierać 18 maja, a kogo wybierać jeszcze nie wiem.
Jeszcze nie ma wszystkich kandydatów, tak myślę, że trochę za wcześnie na ten temat mówić, także będziemy mówili, jak będzie bliżej wyborów.
Pan Trzaskowski. Innej opcji nie widzę. Jest po prostu kompetentny, mówi w kilku językach. To jest najważniejsze, żeby reprezentował Polskę na świat i Polaków pozytywnie.
Raczej wiem, na jaką partię, aczkolwiek nie jestem pewien, jakiego mają kandydata, szczerze mówiąc. Jeszcze się tym aż tak nie interesowałem.
A pani?
Tak samo jak mąż.
Jeżeli chodzi o prezydenta, tak, wiem, na kogo będę głosować. Aczkolwiek, no ale wiem. <laughs>